Cześć, dzisiaj pokażę wam gierkę, w którą gram od wczoraj. Zawsze w nią chciałem pograć, zbudować swoje miasto i je rozwijać. Zaczynamy. To jest moje miasto. Tak wygląda z wysoka. Ten materiał nagrywam Nvidia Experience. Nie OBS-em, bo w OBS miałem problemy, a to się jakoś tam spisuje. 16 jakieś tam wiadomości mam tu od ptaszka. Pyk. Pyk, pyk. To mnie nie interesuje, bo to są od ludzi coś tam. Tu możemy sobie zmieniać wygląd tego ptaszka. I tak. Akurat deszcz pada. Grafika jest piękna moim zdaniem tej gry. Tu mam budynki większe, bo tak, mamy strefy różne. Mamy małe, duże budynki, małą strefę handlową, dużą strefę przemysłowa, biurowce. Tu mamy, o, w ten sposób zbudowałem, tu jest handlowa strefa. 180 osób mam na plusie. Więc teraz sobie zrobię tak, że na przykład tą strefę wymażę. Wymazałem sobie strefę, odpalę i zobaczcie, teraz te budynki powinny znikać. Bo tutaj sobie damy, o, widzicie, znikają budynki, bo zlikwidowałem strefę jakby mieszkalną. Tą mniejszą. Teraz robimy tutaj większą. Ona się zapełni. 60 na plusie jeszcze mieszkańców, więc jest super, nie ma problemu z tym. Przybywa jeszcze mieszkańców cały czas, to tutaj pustki. A widocznie jeszcze się nic nie wybudowało. Poprawię. O, i tutaj już powstają nowe budynki, czyli do góry to wszystko idzie. Ok, poczekamy, będę następny wymieniał. I tak, tutaj mamy statystyki różne. Zobaczymy sobie prąd, jest ok, woda nie za bardzo. Więc wchodzimy tu w budżet. Zrobimy sobie ją na razie na 100% wodę. Za jakiś czas dobuduję kolejne oczyszczalnie wody czy ujęcie wody, żeby to lepiej funkcjonowało, wtedy sobie koszta obniżę. Dobra, co tutaj jeszcze mówią, że to jest strefa Tutaj sklepowa, więc coś tam z podatkami, bo tu możemy tylko wejść w podatki sobie. Obniżymy o 1. A, to była ta mała. Więc tutaj sobie podnosimy, bo oni nie krzyczeli nic. Tu damy o procent mniej i się uspokoją. Ok. I tu mamy trzy wskaźniki na dole. Zielony to mieszkania, strefa handlowa i przemysłowa, że więcej potrzeba. Dobra. Z przemysłowa czy biurowca. Dobra, ja to sobie dodałem te strefy. I teraz tak. Wyjdziemy sobie, jeszcze chciałbym tutaj dodać drogę. Zrobiliśmy coś takiego, sobie zrobię o w ten sposób i teraz sobie mogę tutaj dodać jeszcze biurowce. Strefę biurowców. A czemu by nie, tu też sobie to uzupełnimy strefą biurowców. A. Tu się taka wtyczka pokazała, on nie jest podpięty nigdzie. Czyli to sobie pojedziemy teraz o w ten sposób. Energia, wszystko jest. Tutaj się biurowce kolejne powstają. Więc trzeba znowu coś z wodą wybudować. A, to poczekamy sobie, bo niedługo będziemy mieli oczyszczalnię wody. Więc jeszcze chwilkę. Trochę więcej tych musi się zebrać mieszkańców. Tu biurowce. Tu domy się ładnie budują. Fajnie, super. Tylko ja tutaj już widzę, że zniszczę kawałek domu, żeby tutaj zrobić jeszcze coś takiego. Tu sobie połączymy to. Dobra. Mamy tak zrobione. Ok.
Kolejne robimy tak. Sobie tu połączymy. I robimy domy. Te większe oczywiście. Jak mamy to zrobione, to musimy tu wodę podciągnąć. O! W ten sposób zrobimy. Już się tu buduje, tu dałem też. Tu zostało takie miejsce wolne. Co tutaj damy? Zrobimy sobie sklepy. Tak samo tutaj. Nasze miasto się rozwija. A propos domów. Dobra, kolejne znikają domy. Kolejne miejsce zrobimy z dużymi domami. Pyk. To chwilę jest. Wiem, to jest brutalne, ale opłaca się. 9 osób za mało, ale to się z nawiązką nam tutaj mi się zwróci. Tu takie miejsca zostały wolne. Dobra, dla urozmaicenia biurowce powstaną. 0 równo teraz na plusie, ale to szybciutko przybędzie. Sobie jeszcze włączymy, muszę tutaj ale nie biurowce, tylko domy. Dobra, to mamy zrobione, czekamy jeszcze. Coś się tutaj zrobił, mieszkańcy. Tak patrzę, co tu jeszcze mamy ciekawego. Tu mi strefy powstały, ale to są strefy bardziej na biurowe, coś takiego, bo Bo mieszkanie to nie za bardzo, koło czegoś takiego. Na biurowce chyba to nie wpływa. Dobra. Lecimy dalej z koksem. Jak to się mówi? Będę chamski, trzeba gdzieś się przebić. Dobra. I teraz jeszcze musimy połączyć tutaj. O, wskoczyły nam. Kolejny poziom, duże miasto, czyli oczyszczalnia i krematorium. Zaraz to sobie zbuduję, tylko dokończę tutaj. Brutalnie, ale musiałem tak. Bo źle mi się połączyło kropki. O. A, bo tu nierówność jest, dobra. I co teraz robimy? W ten sposób. Tu damy sobie handel. Tu też handel. Dobra, to wchodzimy tutaj. Nie można zapomnieć jeszcze o szpitalach, takich rzeczach. O, tutaj szpital powstał. Zrobimy sobie jeszcze krematorium. To jest dosyć mały budyneczek, więc on tutaj w różne szpary wchodzi. Można go tutaj gdzieś powciskać. Na przykład tutaj. Dobra, wystarczy. Teraz tą oczyszczalnię wody. Pobudujemy sobie tutaj jedną.
Dobra, jest podłączona, zaraz sprawdzimy. Tak, prąd tu bierze, stąd nie ma problemu. Dobra. Takie budynki opuszczone dobrze jest pousuwać. Są dłuższy czas opuszczone, bo nic to nie daje, a tylko może szkodzić na otoczenie. Dobra, tu ładne domki zrobiliśmy, więc czas na jakiś park. Na policję. Straż już postawiona. Oczywiście trzeba sobie zobaczyć, jak tutaj jest ze szkołą. Więc tutaj trzeba sobie postawić. Sorry, ale muszę tak zrobić. Zadowolone osoby. Ok, tutaj się jeszcze szkółkę postawi. Jest ok. Wiem, że może mi trochę przycinać, ale jakoś tak się zagrałem w to. No zaraz zobaczę, czy mogę, już nie mogę wyżej podjąć. Dobra, park mamy, to mamy, to powinno się ładnie rozwijać. Oczywiście muszę jeszcze wodę dociągnąć. Ją sobie dociągniemy w ten sposób. Tu będą zaraz mieszkania powstawać kolejne. I tak do przodu. Ta gra się posuwa. Mało ambitnie, dlatego ja sobie przyspieszę, zobaczę, co będzie się działo.
O, domy powstają. Tu powstają, a tutaj też elegancko i wszystko rośnie. I to na chwilkę spauzuję. Nie. Tu biorę znowu strefy mieszkalne. Usunięta. Kolejna i tak dalej sobie wymieniam na te wyższe zabudowania, ambitniejsze też. Żeby to wszystko ewoluowało. Jak mam zapas ludzi, to mogę to sobie robić. Tak jest. Zapas ludzi. Tu też się rozwija wszystko elegancko, więc w drogę temu czas. Tutaj z doświadczenia sobie przypnę, wtedy ludzie napływają. Nie ma takich korków w mieście. Dobra. I co? Mieszkania. Po środku na razie. W tu drogę. Dobra, a jak ja teraz wezmę? Tak nie mogę przypiąć, ale mogę tak przypiąć. Dobra. Mieszkanka i lecimy w ten sposób. Tu mam takie kropki, do których przyczepiamy. O.
Ok. Szczepiona. To patrzę, co tu jeszcze można zrobić. W zasadzie już nic. Dlatego tutaj sobie zrobimy strefę biurową. Tu oczywiście mieszkalną. Tu damy sobie handel. Takich w tych. Lecę do przodu z tym wszystkim, bo tu nie ma na co czekać. Mieszkańcy są potrzebni. Tak to wygląda. Nie zaczynam od początku gry, bo tu mi się ładnie udało, ładnie to się rozwija. Nie ma z tym problemu. Widzę, że jest problem z wodą. To zaraz zobaczymy, jak to tutaj się ma. A, dobra. Czyli trzeba jeszcze postawić jedną. Źle mi się postawiło. Więc klikam, bo na ziemi mi się postawiło. Myślałem, że już nie będę musiał rury używać. Podpięte. I teraz będę miał brud, wodę. Na razie nie zmniejszam wydatków na to, bo nie ma sensu, bo tutaj mi powstaną nowe domy. Jak to mi się zasiedli wszystko, wtedy zobaczymy zaraz, jak to będzie. Ja sobie przyspieszę teraz, żeby poobserwować. No widać, jak powstają nowe domy.
Minus pracownik. Moment, moment. Minus, minus, minus. A. Ja sierota. Nie doprowadziłem wody. Jak to ma wszystko funkcjonować, jak nie ma? Jak tu nie ma wody? Gdzieś jeszcze nie było wody? Bo ja gdzieś jeszcze budowałem. Nie, tu dałem wodę. Kończyłem normalne tempo, bo muszę zobaczyć, co tutaj się dzieje. Bo zamiast rosnąć mieszkańcy, to spada. A. Dobra, tak samo tutaj muszę przychodnię jakąś postawić. Pierwsza sprawa. Podstawa. I do tego jeszcze szkolnictwo. Szkoła na razie podstawowa wystarczy. Czyli tam resztę wskaźnik jest ok.
Ok, to na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał, bo będę więcej nagrywał i chyba się przerzucę na Nvidia Extremes. Czy Streams? Jakoś tak to się wymawia. Bo daje radę, fajnie to robi. Zobaczymy, jak teraz to wyjdzie. Bo jak kiepsko, to już dzisiaj odcinka nie będzie w niedzielę. Może Half-Life'a wrzucę, zobaczę. Na razie, cześć, pa!